Cześć wszystkim! Czy wiedzieliście, że jedno z najpopularniejszych owoców na świecie może być kluczem do waszego zdrowia? Tak, mowa o jabłkach. W dzisiejszym odcinku Naturalnie Zdrowo odkryjemy, dlaczego warto włączyć je do swojej codziennej diety. Dlaczego jabłka są kluczem do twojego zdrowia? Po pierwsze, są bogactwem składników odżywczych. Jabłka to prawdziwa skarbnica witamin i minerałów. Zawierają witaminę C, która wzmacnia naszą odporność, oraz witaminy z grupy B, wspierające nasz metabolizm. Dzięki temu regularne spożywanie jabłek może przyczynić się do lepszego samopoczucia i zdrowia. Po drugie, wspomagają trawienie. Dzięki wysokiej zawartości błonnika jabłka wspomagają trawienie i regulują poziom cukru we krwi. To oznacza, że mogą pomóc w utrzymaniu stabilnego poziomu energii przez cały dzień. Po trzecie, działają korzystnie na serce. Regularne spożywanie jabłek może obniżyć poziom złego cholesterolu L D L, co korzystnie wpływa na zdrowie serca. To prosta i smaczna metoda dbania o układ krążenia. Po czwarte, wspomagają odchudzanie. Niskokaloryczne i bogate w błonnik jabłka pomagają kontrolować apetyt i wspierają proces odchudzania. To idealna przekąska dla osób dbających o linię. Po piąte, chronią przed chorobami. Antyoksydanty zawarte w jabłkach pomagają w walce z wolnymi rodnikami, chroniąc nas przed chorobami. To naturalna tarcza ochronna dla naszego organizmu. Jak widzicie, jabłka to owoce pełne zdrowotnych właściwości. Włączcie je do swojej diety i cieszcie się lepszym zdrowiem. Jeśli podobał Wam się ten film, zasubskrybujcie nasz kanał Naturalnie Zdrowo i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia.